Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry Tannenberg i dzisiaj omówimy sobie dość interesującą broń, a konkretnie Steyr M tysiąc dziewięćset dwanaście. Pojawia się również inna nazwa tej broni, Steyr Hahn. Jest to broń jak najbardziej udana, która została przyjęta na wyposażenie wojsk austro-węgierskich. Była to broń, która była jak najbardziej udana, przez bardzo długi okres czasu produkowana. Wyprodukowano około trzysta tysięcy egzemplarzy tej broni od tysiąc dziewięćset jedenastego roku i była to broń jak najbardziej udana, pomimo tego, że z naszej perspektywy niektóre rozwiązania, które w niej zastosowano, no nie są zbyt trafne, wydają się nam nieco może dziwne. Ta broń pojawia się nie tylko w grze Tannenberg, ale na przykład też w Battlefieldzie jeden czy też Battlefieldzie pięć, więc, yy, jak najbardziej ta broń pojawia się w innych grach. Tyle, że ona tam mi się wydaje nie jest tak dobra jak w Tannenbergu i szczerze powiedziawszy w Tannenbergu bardzo lubię tą broń posiadać. Jeśli już gram oficerem, to zawsze prawie że wybieram Steyra, dlatego że jest to naprawdę moim zdaniem skuteczna broń, która doskonale spisuje się na polu bitwy. Bardzo lubię ten pistolet i po prostu naprawdę mi się gra nim przyjemnie. Chyba taką najcharakterystyczniejszą cechą tej broni, która czyni z tej broni zarazem nietypową broń, jest to, w jaki sposób ładuje się tą broń. Otóż ładuje się ją z łódki. Nie mamy wymiennego magazynka pudełkowego, tylko ładujemy tą broń z łódki bądź pojedynczymi pociskami, tak jak tu czasami można to zaobserwować. Nie ma w tej broni pudełkowego wymiennego magazynka, co z naszej perspektywy wydaje się dziwne, dlatego że no, prawie każda broń jest w dzisiejszych czasach wyposażona w taki magazynek pudełkowy właśnie wymienny. Jednak w tamtych czasach to nie był standard. Standardem było ładowanie z łódki i właśnie taki system ładowania zastosowano. Jednak pomimo tego, że na pierwszy rzut oka wydaje się, że ładowanie tej broni może trwać nieco długo, to owszem, trwa to nieco dłużej niż na przykład wymiana magazynka pudełkowego, jednak zaletą jest możliwość doładowania jednego, dwóch pocisków. Często tak robię, praktycznie cały czas ładuję tą broń, więc rzadko zdarza mi się mieć mało naboi w magazynku. Ten magazynek ma osiem naboi, więc on jest naprawdę, mi się wydaje, wystarczający, nie potrzeba większego magazynka. Jeśli chodzi na przykład o grę Battlefield jeden czy Battlefield pięć, to tutaj możemy sobie w Tannenbergu doładować, natomiast w tamtych grach no to niestety ładowanie wygląda nieco moim zdaniem trochę dziwnie, dlatego że w Battlefield jeden od razu wywalamy naboje na zewnątrz, które znajdują się jeszcze w magazynku, natomiast w Battlefieldzie pięć naboje nie lądują już na ziemi, jednak w naszej ręce Pomimo tego tak wydaje mi się, że jest to trochę dziwnie pokazane, dlatego że no raczej czegoś takiego nie robiłby żołnierz na polu bitwy, nie marnowałby naboi amunicji, tylko raczej zdecydowałby się na doładowanie tego pistoletu. Było to o wiele bardziej praktyczne rozwiązanie, zwłaszcza że te naboje nawet w niedużej ilości mogły wyrządzić potężne szkody przeciwnikowi, dlatego że nabój jest dość mocny, dziewięć na dwadzieścia trzy milimetry Steyr, więc y, jeśli chodzi o siłę ognia tego pistoletu, no to tutaj nie możemy narzekać. Z tego co czytałem, należało z tej broni dokładnie celować, bo można po prostu było spudłować, jednak pomimo tego ta broń jak najbardziej się sprawdzała i potrafiła siać spustoszenie. Była dość bronią lubianą, była używana nie tylko podczas pierwszej wojny światowej, ale również podczas drugiej. Broń tą wykorzystywano nie tylko w Austro-Węgrzech, ale również w Austrii, Włoszech, Polsce, Rumunii, Niemczech oraz w Chile, co ciekawe. Została ona zaprojektowana przez Karla Krynka i działa ona na zasadzie krótkiego odrzutu lufy. Ponadto można spotkać się również z oznaczeniem Steyr M tysiąc dziewięćset jedenaście, dlatego że ta broń była produkowana już wcześniej na rynek cywilny, dopiero w tysiąc dziewięćset dwunastym roku znalazła się na wyposażeniu armii austro-węgierskiej. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku powstał pistolet automatyczny, który opierał się właśnie na konstrukcji Steyra M tysiąc dziewięćset dwanaście, odnosił oznaczenie Steyr M tysiąc dziewięćset szesnaście. Jednak M tysiąc dziewięćset szesnaście się nie sprawdził, nie był z konstrukcją zbytnio udaną w przeciwieństwie do Steyra M tysiąc dziewięćset dwanaście. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co myślicie o Steyrze M tysiąc dziewięćset dwanaście, jak wam się ta broń podoba, czy graliście tą bronią w jakiejś grze, jeśli tak, to napiszcie w jakiej, czy sprawdzała się. Moim zdaniem w grze Tannenberg jest naprawdę solidna broń i grając oficerem wyposażonym właśnie w ten pistolet, to nie tylko możemy skutecznie dowodzić oddziałem, ale również wspierać go ogniem naprawdę skutecznej broni na całkiem sporych dystansach. Z mojej strony to tyle. Jeśli film Wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla Was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!